Witam w kolejnym odcinku Anegdot z Kacprem i zapraszam Was na kolumbijską wersję Milionerów, czyli Quien quiere ser millonario, tak jak inne hiszpańskojęzyczne. E, ta wersja miała dłuższy staż i miała jednego prowadzącego. E, w Kolumbii był nim Paulo Laserna Phillips. No i to ten pan. No i cóż, kolumbijscy milionerzy jak w Polsce zaliczyli różne rodzaje grafik. Poprzez niebieskie po i czarne po współczesne. O, no można, tutaj można zobaczyć. No i widać było, jak się zmieniała twarz pana prowadzącego na przestrzeni tych lat. E, potem, poprzez początkowy po współczesny. Zresztą u nas Hubert też miał początkowo czarne włosy. Ale nie będę się tym zajmował. Przez kilka lat na Caracol Televisión były trzy koła pół na pół, publiczność i telefon do przyjaciela. W końcówce wersji Caracol Televisión doszła zamiana pytania. Teraz drabinka. Do wygrania dwieście milionów peso na początku, potem, potem trzysta milionów i tyle samo mamy w Kolumbii do dziś. No i cóż, to tyle krótko, zwięźle na temat. Kończymy ten odcinek. Jeśli Wam się ten odcinek anegdot z Kacprem spodobał, to możecie napisać w komentarzu. A na razie wyczekujcie kolejnych odcinków anegdot z Kacprem. Oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapkę w górę i zapraszam Was na kolejny odcinek anegdot z Kacprem. Do usłyszenia. Do usłyszenia, trzymajcie się i no i cóż, zachęcam Was do oglądania innych odcinków. Cześć!